Cześć wszystkim, tutaj Alex. Mamy to, mamy pierwszą grę next-genową, mamy pierwszy gameplay, możemy zobaczyć, jak gry będą wyglądały na następcach PlayStation 3 oraz Xboxa 360. No i to jest Killzone. To jest taka już tradycja, że przy zapowiedzi kolejnej platformy od Sony, tak było przy PlayStation 1, 2, 3, PlayStation 2 powiedzmy na jedynce, nie, że towarzyszyła zapowiedź Killzone'a. No i teraz mamy to samo, to jest Killzone 4, a już dokładnie Killzone Shadow Fall. I to, co widzicie, wygląda jak renderowany filmik, jak coś, co zwykle widujemy w przerwnikach i to takich przygotowanych, żeby były ładne, żeby wiadomo, nie na silniku gry, a tymczasem tak wygląda Killzone, tak wygląda nowy Killzone. To jest świat, to jest znowu Vekta, czyli planeta znana z jedynki. No i sterujemy tutaj naszym bohaterem, którego kończyny widzimy, czyli wczówka jest całkiem niezła. Są te, wiadomo, typowe pojazdy, oddziały i to się dzieje, jak widzieliśmy, po 2300 roku, czyli jakiś czas po tym, co się działo w poprzednich Killzone'ach, czyli to idzie cały czas do przodu. Helgasi, jak wiemy, zostali pokonani, to są spoilery, jeżeli nie graliście, a chcecie, to nie słuchajcie. Zostali pokonani, zostali praktycznie wytępieni, obumarła planeta gdzieś tam została, są bez środków do prowadzenia wojny, ale oczywiście z wielką żądzą zemsty. No i prawdopodobnie na tym to będzie się wszystko koncentrowało. Jakimi siłami teraz Helgaści dysponują, nie mamy pojęcia, absolutnie. Raczej nie będzie to jakaś walka partyzancka z ich strony, bo wtedy nie czulibyśmy kompletnie zagrożenia, byliby takim wrzodem, który trzeba po prostu, którego trzeba się pozbyć. A tutaj wiadomo, musi być dramatycznie, musimy przegrywać i nie wiem, cokolwiek. Tu widzieliśmy mordę naszego bohatera, prawdopodobnie zostaliśmy skontrolowani i tu jest taka bardzo fajna wczówka. Killzone zawsze tracił na tym, że ten świat nie był taki bogaty, nie był taki wiernie odtworzony oraz ze szczegółami. Była tylko ta wojna, wojna, zniszczenia i wszystko. Tutaj mamy kawałek przebieżki po normalnym, najzwyklejszym świecie mieście. Trochę to przypomina Cytadelę z Mass Effecta, na pewno się trochę panowie z Guerrilla Games wzorowali. No i coś tu się zaczyna dziać. Niby tak fajnie, niby okej, a tu pierdut. Widzimy piękną eksplozję, pierwszy wybuch na <laughs> PlayStation 4. No i co się dzieje? Mam tutaj bardzo klimatyczną wstawkę. No bo atak jakiś na cywilne miasto prawdopodobnie. A my leżymy, zostaliśmy ogłuszeni. Cywile tutaj cierpią, więc to nie będzie jakiś temat tabu. I być może ciekawe, czy gra będzie się znowu koncentrowała tylko i wyłącznie na Vekcie, czy wrócimy może na Helghan, zobaczymy, co się z nim stało. I tu będzie zwrot akcji jeden wielki.
Więc tak, jest pytanie, czy mielibyśmy tutaj walkę partyzancką Helghan. Jeżeli widzicie, co tu się dzieje, to to jest oczywiście nasz przeciwnik przebrany za siły Isy. Isa to jest oczywiście wojsko Wekty, czyli ci dobrzy, którymi prawdopodobnie będziemy cały czas. No i prawdopodobnie to są Helganie cały czas. Tu ciężko by było zrobić Killzona bez Helgan, jeżeli tak jest, to wybaczcie. Bardzo soczysta animacja tutaj morderstw, nóż i wszystko. Sądzę, że Helganie nie wdawaliby się teraz w jakieś wielkie bitwy, jeżeli, wiadomo, byliby słabszą siłą, mieliby mniejsze szanse na powodzenie, tylko wiadomo, partyzantka to są działania typu hit and run, czyli uderzamy i zmywamy się, żeby móc uderzyć po raz kolejny, a tu się już dają typową bitwę, no i mamy strzelaninę. Tak wygląda interfejs nowego Killzona. Broń jest strasznie dziwna, jest to prawdopodobnie typowy karabin szturmowy, jaki dostaje się standardowo na początku dzisiejszych gier, ale nie przypomina nic, co widzieliśmy wcześniej. No i mamy cover system. Cover system prawdopodobnie wróci, ale już teraz widać, że nasz bohater jest zdecydowanie dużo bardziej mobilny niż kiedyś. I ta filozofia cała Killzona gdzieś się idzie rąbać. No, tu widzimy alternatywny prawdopodobnie tryb strzału naszej broni. To jest jakiś Raygun. Z dołączaną lunetą możemy ją sobie wcisnąć. No i tak to prawdopodobnie wygląda. Mamy zwykły karabin. No i ta filozofia Killzona, jaka jeszcze miała szansę się obronić przy okazji Killzona dwójki, gdzieś niestety poszła się rąbać w międzyczasie, bo tu jest bardzo duża ruchliwość postaci, biegamy w tej i we w te, to co zobaczycie zaraz, bardzo dobrze tutaj na uoczni, to co właśnie mówię. Nie ma takiej ociężałości w sterowaniu, takiego laga w wykonywaniu poleceń przez naszą postać. Nie chowamy się już za osłonami, nie ostrzeliwujemy swoich pozycji, tylko rąbiemy naprzód i to bardzo przypomina grę, do której się wszelkie złe rzeczy porównuje w FPS-ach, ale to powiem, w Call of Duty. Bardzo tak wygląda, to mamy strasznie fajną animację zabicia z góry, po prostu Ezio Auditore da Firenze, Raton Haketonen. No i widzimy, co tu się dzieje, biegamy między wrogami, strzelamy do nich. No i jak to się wszystko skończy, no Killzone prawdopodobnie już ostatecznie straci tu swoją oryginalność w cover systemie, w tej ociężałości całej, która już od trójki, której zaczął się wyzbywać już od trójki. No i widzimy bardzo intensywną wymianę ognia, tym razem się trochę schowaliśmy, nie pchamy się naprzód. Jak zwykle bardzo ładne przeładowanie broni, świetnie pomyślany arsenał. No i tutaj widzimy, że jakaś poświata się u dołu ekranu pojawiła, no i prawdopodobnie to jest jakaś ładowana supermoc. I co się dzieje? Kiedy przycelowujemy, włącza się jakiś bullet time. Nie mam pojęcia, czy będziemy to kontrolować, w jaki sposób ona się będzie ładowała, ale widzimy wyraźnie zwolnienie czasu. I to jest prawdopodobnie coś, ten poziom efektowności, w którą celuje Guerrilla Games. Tutaj widzimy, żeby nie włączyć bullet time'a, prawdopodobnie człowiek, osoba grająca, pewnie jeden z deweloperów, strzelał z ramienia. Mamy granaty oczywiście.
No i tutaj wyskoczy zaraz wróg, my przybliżamy, jest zwolnienie czasu, możemy spokojnie go zdjąć, jak to, no wiadomo, celowanie na padzie będzie bardzo tutaj ułatwione. I tu co się dzieje? Interaktywna scenka się zaczyna, my się rzucamy w pościg, to jest dość głupie, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tam były same terepy jakieś w tym helikopterze. Strasznie nasz bohater ryzykuje, ale ma być przede wszystkim efektownie. Mamy zobaczyć te miasta wektańskie, mamy zobaczyć tą grafikę niesamowitą, no i coś efektownego strasznie ma tutaj mieć miejsce. No i tutaj strzelamy, to jest takie trochę drętwe wszystko. Takie przegięte, takie... No ciężko w to uwierzyć oczywiście, ale już nie takie rzeczy widzieliśmy w grach. Strasznie ładnie wyglądają te efekty, świetne. No i całość rozgrywki to jest coś po prostu niespotykanego. W tej chwili na PC nie kojarzę równie ładnej gry. Oczywiście one niedługo staną się standardem, kiedy będzie trzeba gry z Next Genu przenosić na PC-ty. No i za chwilę będziemy się wspinać. To jest jakieś takie mało wiarygodne. Killzone gdzieś tam stracił swoje resztki oryginalności. On miał świat zawsze ciekawy, taką wojnę science fiction z użyciem ostrej amunicji zamiast laserków. To było takie charakterystyczne, przyjemne, no i trochę te cover systemy, trochę ta ociężałość, z której deweloperzy rezygnują. Widzimy tutaj, jak bardzo bohater będzie mobilny. No i cóż, mam wrażenie, że w tej chwili po prostu Sony potrzebuje triple A-owego ekskluzywa na sam początek, bez jakichś urozmaiceń w rozgrywce, bardzo efektownego, widowiskowego, no i przede wszystkim pokazującego możliwości graficzne nowej konsoli. No i tu widzimy, co się dzieje. To jest atak na masową skalę, już teraz praktycznie miasto staje się czerwone, taki symbol Helganów, no i ciężko teraz mówić o jakiejkolwiek partyzantce. Jak wszystko będzie? Zobaczymy. Premiera Killzone Shadow Fall razem z PlayStation 4, czyli gdzieś w okolicach świąt. Teraz dzięki wielkie za uwagę i cześć!